K jeden dwa jeden prezentuje.
Última es el que saque la pelota.
Eso, eso es mérito de Klopp, ¿eh? Ojo, pelota al punto de penalti, Lewandowski puede marcar.
Sí, sí.
Witam Was w dniu finału. W dniu finału na Wembley, gdzie Borussia Dortmund mierzy się z Bayernem Monachium. Siema, tu Kuba. I jesteśmy właśnie w sobotę dwudziestego piątego maja w dniu finału Ligi Mistrzów. Ja wiem, w mojej klasie opinie podzielone. Jedna część za Borussią, druga część za Bayernem. Posłuchajmy opinii Przemka.
Mecz jest bardzo ciekawy, wyrównany. Pierwsza, spotkają się pierwsza i druga drużyna Ligi Niemieckiej. Mo- moim zdaniem faworytem jest Borussia Dortmund. Po formie widać oni, ale Bayern też dużo bramek strzela, mało traci.
No więc właśnie, no ale chyba, czy to będzie miało jakieś znaczenie w finale? Zespóły grają o, o wiele większą stawkę. W ostatnich dwóch meczach Borussii, no nie do końca. Remisy trzy trzy z Wolfsburgiem i porażka z Hoffenheim jeden dwa. Z kolei Bayern, no, zwyciężał, ale to też były zwycięstwa wymęczone. On jest to cztery trzy. Więc to już no nie pamiętam z kim. Tak więc, no, pozostawiam wam tu pole do popisu w komentarzach. Kto, waszym zdaniem, powinien wygrać finał Ligi Mistrzów i przekonamy się o wszystkim już w tę, no znaczy dzisiaj, no o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć. Zapraszam. Transmisja z finału Ligi Mistrzów na eSport H D, Canal Plus Sport i T V P jeden. W wczorajszym meczu teamowej Ekstraklasy Korona Kielce zremisowała z Piastem Gliwice jeden do jednego. Zamieszali Kamil Adamik i Ruben Jurado. W pozostałych spotkaniach między innymi Widzew zmierzy się z Legią, Lech Poznań z Podbeskidziem i Lechia z G K S Bełchatów. Rzut oka na tabelę Ekstraklasy i tego, tego tygodniowy rozkład jazdy Premier Division. To tyle w dzisiejszym magazynie. Hej!